Dzień dobry, witam Państwa ponownie z Etnocentrum Ziemi Krośnieńskiej, z Izby z Piecem. Cieszę się bardzo, że mogę się z Wami ponownie spotkać. Dzisiaj kolejny dzień mojego serialu pod tytułem Z Fioną zawsze się udaje. No więc ja dzisiaj dla Państwa chciałabym przygotować żur na bazie serwatki. Taki żurek też powinien się znaleźć w każdym domu, przynajmniej w stronach, z których ja pochodzę, czyli z miejscowości Iwla koło Dukli i nie tylko z Iwli, bo i z okolicznych wiosek, i z samej Dukli gospodynie w domach przyrządzały taki żurek na bazie serwatki. Z czego możemy dzisiaj pozyskać serwatkę? No więc są zsiadłe mleka w sklepie, można to mleko włożyć do garnka delikatnie, ogrzać, powstanie pyszny serek i oddzieli się nam serwatka, no więc można pozyskać w ten sposób. Można również, jeżeli ktoś posiada krówkę, można od gospodarza pozyskać też serwatkę, jak ogrzewa serek. No więc zawsze na stole wielkanocnym, przynajmniej w moich stronach, lądowała serwatka, ale ona była sporządzana ze święconki, którą się przynosiło w sobotę, czyli była to wędzony boczek, wędzona kiełbasa i to było wcześniej poświęcone. Ale ten żurek przyrządzam nie tylko w okresie wielkanocnym, także w pozostałych częściach roku i smakuje wspaniale. Moja babcia przyrządzała tę serwatkę w troszkę inny sposób. Ja ją sobie ulepszyłam. Może nie ulepszyłam, może jakoś zmodyfikowałam, o tak powiem. No więc jak babcia robiła, to tylko i wyłącznie była to sama serwatka. Ja z kolei używam pół serwatki i pół wody. I dodaję jeszcze później na koniec zawiesinę z mąki i ze śmietany. Doprawiam ten żurek. No więc to jest, moi kochani, serwatka, pół serwatki. Wlewam do garnka około litra serwatki i około litra wody.
I do tego wrzucam, uprzednio pokroiłam kiełbasę wędzoną w kostkę. Ja już Państwu nie będę mówiła ani pokazywała, jak to w kostkę kroić, bo chyba każdy wie. Wrzucam kiełbasę w kostkę. Wrzucam boczek wędzony, też pokrojony w kostkę. I to stawiam na gazie i ma mi się to zagotować. Kochani moi, bardzo proszę, zobaczcie sobie tutaj. Serwatka z wędzonką nam się przepięknie gotuje. Proszę sobie zobaczyć. I to się ma tak pogotować parę minut, 2-3 minuty. W międzyczasie ścieramy chrzan. Proszę bardzo, tutaj jest chrzan, który wykopałam na swojej działce. Taki domowy chrzan z pola. Ale jeżeli takiego chrzanu, moi kochani, nie posiadacie, możecie również dodać chrzan ze słoika. Ja ten chrzan pozwoliłam sobie zetrzeć i dodam go, starty chrzan dodaję do serwatki z wędzonką. I to się ma jeszcze chwileczkę zagotować, żeby było czuć smak tego chrzanu. Następnie, gdy już się pogotuje, przejdziemy do dalszej części doprawiania naszego żurku. Moi kochani, żurek się nam przepięknie gotuje z wędzonką i z tartym chrzanem. Ja jeszcze przygotowuję do tego żurku zawiesinę z mąki i śmietany. Bardzo proszę, 250 ml śmietany, dwie łyżki mąki. Proszę sobie zobaczyć, dwie łyżki. Sporządzimy zawiesinę. Ja tę zawiesinę sporządzam też starodawnym sprzętem o nazwie montewka. Ciekawa jestem, czy wiecie, co to jest montewka. Proszę bardzo.
Rozpuszczam śmietanę z mąką, dodając ociupinkę soli, żeby nam się ta mąka lepiej rozpuściła. Zawiesina piękna. I jeszcze gotujemy jajeczka na twardo i kroimy w czwóreczki i dodajemy do serwatki. Jak zagęścimy zawiesiną nasz żurek, na samym końcu doprawimy solą i pieprzem i dodamy gotowane jajeczko. Moi kochani, żurek się nam pięknie gotuje. Teraz pokażę, w jaki sposób go zagęszczamy. Tak jak mówiłam, mąka, śmietana i szczypta soli. Proszę sobie zobaczyć. Wolniutkim strumyczkiem. A żeby się nam śmietana nie zważyła, no więc trzeba ją uprzednio zahartować. W jaki sposób hartujemy śmietanę? No więc do śmietany i łyżki mąki dodajemy gorący wywar. I ten gorący wywar zahartowuje śmietanę, że później nie robią się tak zwane krupy. Proszę zobaczyć, jak wygląda przepięknie nasz żurek. Jeszcze może wygarniemy łyżką to, co zostało pyszne. Proszę uprzejmie. I doprawiamy żurek. On się teraz musi zagotować. I doprawimy solą i pieprzem. Proszę bardzo. I pieprz. Teraz się tylko zagotuje i można nalewać żurek do miseczek, w których wcześniej, uprzednio znalazło się gotowane jajko. Mam nadzieję, że pyszny. Proszę bardzo. Wędzoneczka i żurek. Proszę uprzejmie. I oczywiście tak wygląda, proszę zobaczyć. I oczywiście życzę wszystkim smacznego.